Witam na konferencji prasowej prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudę, ministra obrony narodowej pana Mariusza Błaszczaka oraz szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego pana generała broni Rajmunda Andrzejczaka. Panie prezydencie, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowny panie ministrze, szanowny panie generale, szanowni państwo, bardzo serdecznie witam na briefingu prasowym w przerwie od dorocznej odprawy kierowniczej kadry Ministerstwa Obrony Narodowej i Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. W tym roku w zupełnie wyjątkowej oprawie. Nigdy jeszcze do tej pory ta odprawa nie odbywała się w Pałacu Prezydenckim, ale tak jak powiedziałem, ten rok jest rokiem jubileuszowym, dwudziestolecie obecności Polski w Sojuszu Północnoatlantyckim, siedemdziesięciolecie w tym roku także i istnienia całego Sojuszu Północnoatlantyckiego, więc z punktu widzenia militarnego i naszych dzisiejszych zobowiązań, a także i korzyści wynikających z obecności w Sojuszu, ten rok rzeczywiście ma charakter specjalny, stąd też specjalna oprawa tego dzisiejszego spotkania, tej odprawy. Zaprosiłem w porozumieniu oczywiście z panem ministrem i panem generałem kadrę kierowniczą do Pałacu Prezydenckiego. Tak jak państwo widzieliście, zostali przyjęci tak jak się tutaj przyjmuje w Pałacu Prezydenckim najbardziej honorowych gości. Cieszę się z tego ogromnie, bo chciałbym, żeby to także był znak mojego wielkiego szacunku dla polskiego żołnierza, dla, dla właśnie kadry kierowniczej polskich sił zbrojnych, którzy na co dzień strzegą, strzegą naszego bezpieczeństwa. Proszę Państwa, dyskutowaliśmy rzecz jasna o sprawach najważniejszych. Rozmawialiśmy o tym, co było w tej przestrzeni zeszłego roku, jeżeli chodzi o rozwój polskich sił zbrojnych i sytuację w polskiej armii. Pan minister tutaj wskazywał szczegółowe dane, jeżeli chodzi o stany osobowe, jeżeli chodzi o stany zakupów. Natomiast oczywiście mówiliśmy również o przyszłości i tutaj ja wyszedłem z całym, z całym pakietem siedemnastu celów, które wskazywałem na przyszłość, jakie uważam, że powinniśmy zrealizować, między innymi w kontekście ogłoszonego przez, przez, ogłoszonych przez pana ministra kilka dni temu założeń planu modernizacji technicznej na lata dwa tysiące siedemnaście do dwa tysiące dwudziestego szóstego, ambitnych, ale ja powtórzyłem, że choć przyjęliśmy, że chcielibyśmy podnosić wydatki na cele obronne do dwóch i pół P K B, przyjęliśmy to ustawowo do dwa tysiące trzydziestego roku, to uważam, że potrzeby są takie, że powinniśmy zmierzać do przyspieszenia tego procesu, bo nikt nam nie zabrania tego procesu przyspieszyć, tak żebyśmy ten poziom wydatków na poziomie dwóch i pół procent P K B rocznie osiągnęli już do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Tym bardziej, że no jak wszyscy się zgadzają, niestety tak, że czy może przede wszystkim z przyczyn no, historycznych, a więc tego, co się działo w ubiegłych latach. Dzisiaj te potrzeby polskiego wojska, jeżeli chodzi o modernizację techniczną i o uzupełnienie stanu osobowego, są ogromne, co niestety widać w, w ostatnim czasie i te, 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 te działania oczywiście są podejmowane, ale konieczne są następne i, i powinniśmy tutaj, i powinniśmy tutaj nad tymi elementami pracować. Bardzo mocno podkreśliłem kwestię tego, że powinniśmy się rozwijać jako państwo będące hubem obecności sojuszniczej. To, co zostało prze-, jako przełom podjęte na szczycie NATO w Warszawie w dwa tysiące szesnastym roku, decyzja o rozmieszczeniu sił NATO na wschodniej flance sojuszu. Ja zawsze podkreślam, że do tamtego momentu mówiliśmy, owszem, my jesteśmy w NATO, ale niestety NATO nie ma u nas. Teraz dzięki właśnie postanowieniom szczytu w Warszawie siły NATO są obecne i w Polsce, i są obecne w państwach bałtyckich, i są także obecne w Rumunii. I to rzeczywiście jest nic innego jak ogromny postęp w dziedzinie rozwoju środowiska bezpieczeństwa w naszej części Europy. Cieszymy się z tego bardzo, ale chcielibyśmy, żeby ta obecność była wzmacniana, chcielibyśmy, żeby ta obecność była także i doskonalona, jeżeli chodzi o możliwości przemieszczania się sił sojuszu, gdyby konieczne było tutaj wsparcie na terytorium Polski, czy, czy państw bałtyckich, czy Rumunii. I w tym zakresie chcielibyśmy, żeby te możliwości się rozwijały, a ponieważ my jesteśmy największym krajem tej części Europy, a więc, jak to się mówi, Polska daje tą na, największą głębię strategiczną ze wszystkich krajów tej części naszego kontynentu, w związku z czym jest dla nas rzeczą naturalną, że to my stajemy się hubem tej sojuszniczej obecności i że w związku z tym dowództwa NATO, którymi, które będą dowództwami tutaj na wschodniej flance, będą w przeważającej części funkcjonowały na terenie naszego kraju. Ten proces jest realizowany, mamy nadzieję, że on będzie wzmacniany. Bardzo mocno akcentowałem także współpracę europejską. Myślę tu oczywiście o Unii Europejskiej w zakresie, w zakresie polityki bezpieczeństwa i obrony. Mów, dziękowałem panu ministrowi za y, intensyfikację naszej obecności w Eurokorpusie. Y, Wskazywałem także na to, że y, moglibyśmy y, aspirować o to, by stać się państwem ramowym. Natomiast Natomiast co jest bardzo ważne? Otóż ważne, proszę Państwa, bardzo jest to, aby wszystkie te działania, które my na poziomie Unii Europejskiej działamy, w które my na, na poziomie Unii Europejskiej się włączamy, były działaniami komplementarnymi wobec Sojuszu Północnoatlantyckiego. Chodzi o to, że nie jest absolutnie w naszym interesie, aby powstawała jakaś europejska konkurencja wobec NATO. Absolutnie nie.
Wręcz przeciwnie, chcielibyśmy, żeby tak jak działania bukaresztańskiej dziewiątki wzmacniają NATO poprzez to, że, że państwa Europy Środkowej i Wschodniej będące członkami NATO mówią jednym głosem, tak samo byśmy bardzo chcieli, że ponieważ absolutna większość państw Unii Europejskiej jest zarazem członkami NATO, w związku z powyższym wszystko, co robimy w ramach Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo militarne, róbmy jednocześnie w ramach NATO. Tak, żeby to wzmacniało potencjał NATO, a nie osłabiało go poprzez tworzenie jakichś struktur, struktur alternatywnych. A więc chcemy współpracować we wszystkich inicjatywach europejskich, zwłaszcza tych, w których uczestniczą najsilniejsze w Unii Europejskiej państwa, posiadające największy potencjał militarny i, i, i nie tylko w tym znaczeniu infrastruktury militarnej i liczby żołnierzy, ale również mobilności tych żołnierzy, ich zdolności do realizacji różnego rodzaju zadań o charakterze militarnym, a więc pewnej także i determinacji polityczne, polityczno-militarnej. Współuczestniczmy z takimi państwami w różnego rodzaju działaniach budujących właśnie sferę bezpieczeństwa, ale powtarzam jeszcze raz, komplementarnie wobec tego, w jaki sposób działamy i w jaki sposób funkcjonujemy w ramach Sojuszu Północno, Północnoatlantyckiego. Proszę Państwa, wyraziłem także podziękowanie panu, panu ministrowi i panu premierowi za to, że otrzymałem już plan ćwiczenia Kraj, które odbędzie się w najbliższym czasie. To bardzo ważne ćwiczenie, które nie odbywało się w Polsce od bardzo dawna. Trzeba się zmierzyć z tym zadaniem i zobaczyć, jakie są realia. Od wielu lat nikt tego nie sprawdzał. Poprzedni rząd całkowicie tą sprawę zaniedbał. Myślę o, myślę o ośmiu latach do dwa tysiące piętnastego roku. Czas na to, żeby to zrealizować. Jakie będą efekty, zobaczymy. Mam nadzieję, że dobre. Liczę na to, że w najbliższych, w najbliższym czasie te, te ćwiczenia w związku z tym zostaną przeprowadzone. Proszę Państwa, ja również akcentowałem, że powinniśmy rozpocząć pracę nad strategią bezpieczeństwa narodowego. Poprosiłem w zeszłym roku Biuro Bezpieczeństwa Narodowego o to, by przy, przygotowało takie rekomendacje w zakresie nowej strategii bezpieczeństwa narodowego. Mam nadzieję, że te efekty pracy Biura Bezpieczeństwa Narodowego, które zostały przesłane do, do M O N, będziemy w stanie wspólnie już z Ministerstwem Obrony Narodowej, pracując nad tymi, nad tymi rekomendacjami, przetworzyć na, na, na konkretne rozwiązania, myślę o projektach ustaw i mam nadzieję, że do końca roku uda nam się taką, taką, taką strategię przygotować i że będziemy mieli w związku z tym w warstwie legislacyjnej nowe rozwiązania odnoszące się zarówno do funkcjonowania instytucji państwa, sił zbrojnych, jak i powszechnego bezpieczeństwa obywateli. Oczywiście mówiliśmy także o zakupach, które chcemy realizować. Ja gorąco popieram Przedstawiony przez pana ministra program Harpia. Chodzi o rozwój polskich, polskich sił lotniczych. Krótko mówiąc, chodzi o zakup samolotów myśliwców piątej generacji. To jest bardzo ważne. Wszyscy wiemy, jakie wydarzenia miały miejsce w ostatnim czasie. Nikt chyba nie ma wątpliwości, że nowoczesne, nowe samoloty są nam potrzebne. Powinniśmy się pozbyć poradzieckiego sprzętu, zastąpić go sprzętem najnowocześniejszym, używanym przez państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale zarazem takim, który jest sprawdzany także i w warunkach bojowych. Mam nadzieję, że uda nam się to w najbliższym czasie zrealizować. Bardzo dziękuję panu ministrowi za rekomendac- za determinację w tym zakresie i mam nadzieję, że, że ten plan będzie w najbliższych latach realizowany. No proszę państwa, to są wszystko ogromne wydatki, więc, więc wiadomo, że, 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 że bardzo trudne jest tego typu planowanie finansowe, ale wierzę w to, że w rozsądnych, w rozsądnym, w rozsądnym czasie i w rozsądny sposób uda nam się te kolejne zakupy unowocześniające infrastrukturę polskiego wojska i, i w związku z tym unowocześniające także służbę wojskową naszych żołnierzy wprowadzić do użytku. Plan modernizacji, proszę państwa, jest w każdym razie realizowany. Dziękuję panu ministrowi, bo widać w ostatnim czasie, że jego realizacja przyspiesza i głęboko w to wierzę, że ogólnie zakończy się to sukcesem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Panie ministrze, bardzo proszę.
Szanowny Panie Prezydencie, Panie Generale, Szanowni Państwo. Przedstawiłem w sześciu punktach działania, które były podejmowane, te sześć kroków, które były podejmowane w ciągu ostatniego, ubiegłego roku, ale także przedstawiłem zadania, jakie stoją przed Ministerstwem Obrony Narodowej, przed Wojskiem Polskim do zrealizowania w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Tak jak wspomniał pan prezydent, koncentrujemy się na tym, żeby Wojsko Polskie było wyposażone w nowoczesny sprzęt. Dziękuję za wsparcie w sprawie kupienia samolotów myśliwców piątej generacji. To rzeczywiście jest niezwykle istotna potrzeba sił powietrznych. Ten sprzęt, najnowocześniejszy sprzęt wprowadzi siły powietrzne w nową epokę. To będzie podniesienie zdolności sił powietrznych na kolejny poziom. To będzie przełom, jeżeli chodzi o zdolności bojowe sił powietrznych Wojska Polskiego. Na ten temat konieczności wymiany samolotów postsowieckich na nowoczesne powiedziałem podczas stulecia obchodów, uroczystości związanych ze stuleciem lotnictwa polskiego w Dęblinie w sierpniu ubiegłego roku i konsekwentnie doprowadzę do tego, że Wojsko Polskie będzie wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt. W ciągu ubiegłego roku dokonałem sformułowania podstaw formalno-prawnych i finansowych działań, które są teraz rozwijane w sprawie modernizacji Wojska Polskiego, a więc wydane zostały niezbędne dokumenty, został opracowany, podpisany, wdrożony plan modernizacji technicznej do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, opiewający na rekordową kwotę w historii sto osiemdziesięciu pięciu miliardów złotych. To są działania, które zapewnią rozwój zdolności Wojska Polskiego. Ale oprócz tego, że Wojsko Polskie musi dysponować nowoczesnym sprzętem, Wojsko Polskie musi być liczniejsze, więc konsekwentnie, konsekwentnie realizujemy kampanię społeczną Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej, konsekwentnie budujemy zdolności obronne. Powołałem osiemnastą dywizję zlokalizowaną na wschód od Wisły. Zależy nam na tym, żeby wzmacniać wschodnią flankę polską, a więc również wschodnią flankę Sojuszu Północnoatlantyckiego. To są działania, które konsekwentnie są realizowane. Również rozwijamy Wojska Obrony Terytorialnej. W tym roku zostaną powołane dwie kolejne brygady, zachodniopomorska oraz dolnośląska. Przystąpiliśmy aktywnie do realizacji projektu, który stworzy Wojska Obrony Cyberprzestrzeni. Powołałem pełnomocnika. Są już podstawy właśnie formalno-prawne, instytucjonalne do tego, żeby w tej dziedzinie także rozwijać zdolności obronne Wojska Polskiego. Również dbamy o to, żeby relacje wewnątrz Sojuszu Północnoatlantyckiego były jak najściślejsze. Szczególnie jest to ważne w tym roku, w dwudziestym roku przynależności Polski do NATO, ale jest to niezwykle istotne dla poziomu bezpieczeństwa, wysokiego poziomu bezpieczeństwa naszego kraju, stąd też nasza aktywność razem z panem prezydentem, chociażby wczoraj byliśmy na poligonie w Orzyszu, kilka dni temu na poligonie w Żaganiu, a więc rozmawiamy z żołnierzami polskimi i żołnierzami wojsk sojuszniczych, zarówno są to relacje ściśle w Sojuszu Północnoatlantyckim, myślę tu o E F P w Orzyszu. Powołaliśmy dowództwo, które zostało certyfikowane w Elblągu, dowództwo Dywizji Północny Wschód, ale także rozwijamy, rozwijamy zdolności związane z naszą współpracą dwustronną ze Stanami Zjednoczonymi. Proces wzmocnienia liczebnego, zwiększenia liczebnego obecności wojsk amerykańskich w Polsce jest zaawansowany, jest, trwa. Mam nadzieję, że niebawem zostanie zakończony sukcesem. To są zadania, które Pan prezydent postawił, to są zadania, o których mówiłem, do kadry kierowniczej Wojska Polskiego. Dziękowałem także za ten rok służby, służby, która nie należy do łatwych, dlatego że jest pełna wyzwań, ale jestem przekonany, że Wojsko Polskie, wyróżniające się pozytywnie wysokim morale, tym zadaniom, tym tym wyzwaniom podoła, a więc jeszcze raz na ręce dowódcy Wojska Polskiego składam podziękowania za rok służby, podziękowania dla żołnierzy i, i dla pracowników Wojska Polskiego. Dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze. Panie generale, bardzo proszę o zabranie głosu.
Panie prezydencie, panie ministrze, szanowni państwo, przed chwilą podsumowaliśmy dwa tysiące osiemnasty rok. Rok ważny dla wszystkich Polaków, nie tylko dla żołnierzy. To wszystko, co wydarzyło się w dwa tysiące osiemnastym roku, zmusza nas do refleksji, że bezpieczeństwo, niepodległość są cenne, są również drogie. Cieszę się, że cały rok, mając taką sposobność, wszyscy Polacy, ale również wszyscy żołnierze odczuli, że jest wielkie zainteresowanie i wsparcie pana prezydenta, pana ministra, żeby tym sprawom nadawać odpowiednią rangę. Teraz patrzymy w przyszłość, dwa tysiące dziewiętnasty, dwudziesty, kolejne lata. Przed chwilą pan prezydent postawił w bardzo precyzyjny sposób zadania i wytyczne polityczne, te, które są niezbędne do przełożenia języka politycznego na język wojskowy. Pan minister również w swoim wystąpieniu określił poziom ogromnej determinacji, jeżeli chodzi o wydawanie środków finansowych na modernizację polskich sił zbrojnych, ale również, co było wspomniane, opiekę socjalną żołnierzy, rodzin. Mi pozostaje zamienić to teraz na rozkazy wytyczne dla moich podwładnych i realizację tych planów. dwa tysiące dziewiętnasty to rok, kiedy obchodzimy rocznicę wejścia do NATO, już dwudziestą. Mamy już w siłach zbrojnych oficerów, podoficerów, żołnierzy, którzy innej armii niż ta natowska nie znają. Natomiast na wszystkich spotkaniach z moimi kolegami, szefami sztabów, szefami obrony pozostałych państw NATO, Polska jest postrzegana jako lider regionu, nie tylko w tym obszarze politycznym, gospodarczym, ale również militarnym i to na mnie i na wszystkich żołnierzy nakłada ogromny obowiązek. Szanowni Państwo, dwadzieścia lat w NATO zobowiązuje. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, bardzo dziękuję, panie ministrze, dziękuję, panie generale. Dziękuję państwu.
Panie prezydencie.